Wśród gór i lasów, u źródeł królowej polskich rzek, w wyjątkowym miejscu zwanym Wisła, pewien gazda założył agroturystykę. Było to niezwykłe miejsce pełne zwierząt, tradycyjnych sprzętów i pachnących roślin w ogrodzie. Działo się tam wiele. Każdego ranka gospodarstwo budziło się do życia, prezentując swoje uroki. Dziś w gospodarstwie u Gazdy stoi magiczna zagroda u źródeł, gdzie każdy może przenieść się do odległych czasów i przeżyć wyjątkową przygodę. Tutaj nikt się nie nudzi, bo zawsze coś się dzieje. Nie tylko zobaczysz na własne oczy, jak piękna jest przyroda, ale pobawisz się na oryginalnych warsztatach. Wykonaj prace artystyczne, spędź czas ze zwierzętami, dowiedz się trochę o gazdowaniu wiślańskich górali, o tajemniczej wodzie, ekologicznych warzywach i ziołach z ogrodu. Wyjątkowe warsztaty w Zagrodzie u Źródeł będą odbywały się w każdy piątek wakacji, więc nie czekaj, tylko zadzwoń i zarezerwuj termin dla swoich dzieci. To już koniec naszej opowieści, bo lepiej, gdy przeżyjesz ją sam. W Zagrodzie u Źródeł w agroturystyce u Gazdy w Wiśle.